Pamiętam to dzisiaj bardzo dobrze, w którym miejscu to się stało. To był czterdziesty siódmy kilometr, siedemsetny metr. Przede mną nie jechał żaden samochód, jechał jeden samochód tylko z tyłu za mną.
Z jaką pan prędkością jechał?
Między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt.
Dopuszczalna prędkość tu jest jaka?
dziewięćdziesiąt. To było na tym odcinku, mamy tutaj bariery ochronne i to było w tym miejscu właśnie na wysokości tych barier. Jedna z tych brzus spadła mi na samochód. Huk w środku był potężny i jakby rozerwał się ładunek wybuchowy. Udało mi się utrzymać samochód na pasie drogowym, nie zjechałem nigdzie, no i po prostu powiedziałem, że muszę się zatrzymać. Byłem po prostu w szoku, ale przede wszystkim yy, cieszyłem się z tego, że po prostu yy, przeżyłem i że żyję.
Do wypadku doszło rok temu na drodze krajowej sześćdziesiąt kilometrów od Szczecina. Drzewo, które spadło na samochód Tadeusza Mamota, rosło na działce drogowej, której zarządcą jest Szczeciński Oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Emeryt miał dużo szczęścia, że żaden konar nie przebił mu szyby, bo mogłoby się to dla niego zakończyć tragicznie.
To jest ten samochód uszkodzony, stoi w tej chwili już piętnaście miesięcy. Drzewo uderzyło z tej strony, uszkadzając w pierwszej kolejności yy, prawy słupek, mhm. następnie szybę, przez maskę w kierunku lewej lampy. Jedna część tego drzewa przeleciała po relingach przez dach, rysując dach w, w tylnej części samochodu.
Pan Tadeusz zabezpieczył jeden z fragmentów pnia brzozy, która spadła i roztrzaskała mu się na aucie. Po wypadku od razu wezwał policję i powiadomił zarządcę drogi. Następnego dnia zgłosił szkodę, by dostać odszkodowanie.
Koszt naprawy tego samochodu został wyceniony na około dwudziestu tysięcy złotych.
Pan myślał, że ta sprawa zostanie załatwiona szybko?
Ja myślałem, że nie będę miał żadnych problemów, a zderzyłem się ze ścianą.
Ubezpieczyciel zarządcy drogi odmówił wypłaty odszkodowania. W piśmie wskazał, że w dniu wypadku wiał silny wiatr i było to zdarzenie losowe. Po odwołaniu pan Tadeusz dostał kolejne pismo, w którym towarzystwo podtrzymało swoją decyzję i powołując się na stanowisko zarządcy drogi stwierdziło, że brzoza, która spowodowała szkodę, nie wykazywała nieprawidłowości. Emeryt zlecił wtedy wykonanie badania stanu tego drzewa biegłemu sądowemu z dziedziny dendrologii.
To drzewo jest bezspornie martwe. Dla mnie nie ulega to wątpliwości. Tu widzimy fragment pnia tego drzewa z wyraźnymi objawami zgnilizny, tutaj widocznej w postaci takich żółtawych, brązowawych przebarwień. Proszę zauważyć, że mamy na pobocznicy pnia huby, to są owocniki grzybów patogenicznych. Ewidentnie widać, że tutaj mamy co najmniej dwa przyrosty roczne, więc te drzewo już było porażone przez Grzyby patogeniczne co najmniej dwa lata przed zdarzeniem.
Czyli kwalifikowało się do wycięcia, do usunięcia.
Tak, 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 bezspornie. Ewidentna wina jest po stronie podmiotu, który zarządza pasem drogowym.
Ze stanowiska Szczecińskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad wynika, że przeglądy drzewostanu były wykonywane na bieżąco. Brzoza, która spowodowała szkodę, miała być drzewem zdrowym. Chcemy dowiedzieć się, na jakiej podstawie wydano taką opinię.
Inwentaryzacja, która była wykonywana, nie stwierdziła, że to drzewo było w stanie zagrażającym bezpieczeństwu. W związku z tym też nie wnioskowaliśmy o wycinkę.
Przed tym zdarzeniem, kiedy był taki przegląd robiony? Kiedy sprawdzano stan tych drzew?
W roku dwa tysiące siedemnastym.
Czyli sześć lat wcześniej.
Natomiast oprócz tego również wykonywane były w trakcie objazdów sprawdzenia, jeżeli chodzi o stan zdrowotny.
Jak wygląda taki objazd i stwierdzenie, czy to drzewo jest zdrowe, czy też martwe?
Wykonują to nasze służby drogowe. Jadą i sprawdzają wizualny stan.
To jest to drzewo. Wizualnie wygląda tak. Jest tutaj kubiak pospolity, grzyb. I on był na tym drzewie. Państwa pracownik, kiedy był i pan mówi, dokonywał tych oględzin, nie widział tego?
My, opierając się na stanie wizualnym, nie stwierdziliśmy, aby tu zachodziła potrzeba dokonania tej fitosanitarnej wycinki tego drzewa.
To są te drzewa, brzozy. Proszę zobaczyć, Kuba, wszystkie brzozy były chorymi drzewami. Tak się nie zachowuje drzewo zdrowe.
Mówi pan o czymś takim, że ono się łamie po prostu, tak?
Mówimy o tak. To jest po prostu próchno. Na pewno by się zdrowe drzewo tak nie złamało. Ja uważam, że ich tutaj w ogóle, że zarządcy tu w ogóle nie było.